Witam Was serdecznie. Jeżeli szukacie bardzo dobrego jakościowo piecyka na pelet, to dzisiaj na tapecie Cadel Cristal siedem. Piecyk jest dostępny w trzech kolorach: biały, bordowy i taki jak widzicie tutaj w antracycie. Zaglądamy do środka, mamy bardzo fajny, gruby, żeliwny ruszt. To, co jest ważne, to tutaj ta tylna ściana jest zrobiona z żeliwa, co jest bardzo rzadko spotykane w urządzeniach w tej cenie. Dzięki temu piecyk na pewno jest dużo trwalszy i nie będzie go tak słychać, ponieważ jest lepsze wytłumienie. Tutaj mamy na górze panel do sterowania, natomiast jest on wyposażony w system Easy Connect Plus i możemy go sparować sobie z telefonem i wszystko przez Wi-Fi sterować z aplikacji. Możemy nim ogrzewać około sześćdziesiąt parę metrów kwadratowych i może na jednym załadunku pracować nawet dwadzieścia pięć godzin. Zapraszam Was serdecznie na kaflowe ciepło kropka p l. Tam jest do mnie kontakt, piecyk jest też na stronie. Trzymajcie się cieplutko.